Witam serdecznie, Marcin Godlewski z tej strony. Dzisiejsze wideo będzie poświęcone chyba najważniejszej rzeczy, jeśli chodzi o produktywność. Ponieważ będzie poświęcone pracy. Pracy, którą powinniśmy lubić. Jest takie założenie, jeśli lubisz to robić, tak naprawdę nigdy nie będziesz pracować. Dlatego ja zawsze mówię osobom, znajdź jedną rzecz, znajdź rzecz, którą uwielbiasz robić i uczyń z tego swoją pracę, tak? Jeśli to będzie twoje hobby i będziesz za to dostawał pieniądze, to tak naprawdę nie będziesz czuł, że jesteś w pracy. Będziesz wtedy mógł pracować cały czas i tak naprawdę nigdy nie będziesz zmęczony jakoś specjalnie, nigdy nie będziesz miał tego dość. Prawda? Jeśli ktoś lubi robić zdjęcia, to dla niego najlepszą rzeczą jest praca jako fotograf czy coś w tym stylu, tak? Jeśli ktoś lubi podróżować, to niech ktoś znajdzie pracę na przykład przewodnika, tak? W różnych firmach. Firm jest sporo. Jeśli ktoś lubi tworzyć strony, to niech to będzie jego praca, niech za to dostanie pieniądze, prawda? Nie warto się czasami zmuszać do tego, żeby robić coś, czego się nie lubi. Wtedy nie będziemy pracować efektywnie, na pewno nie będziemy pracować wydajnie, ponieważ tego nie lubimy i będziemy starali się jak najszybciej zrobić jakąś pracę, byle jak po łebkach, bo tego nie lubimy, tak? Ale jeśli odwrócimy sytuację i powiemy, ja to lubię robić, lubię prowadzić szkolenia, to wtedy na takim szkoleniu raz, że się to bardzo dobrze przygotujemy, dwa, będzie nam to sprawiało przyjemność, trzy, nie będziemy czuli takiego zmęczenia jak po zwykłej pracy. Będziemy po prostu lepiej się czuli z tym, prawda? Będzie nam to sprawiało przyjemność, będziemy się tak chwalić cały czas. Będziemy mogli poświęcać się całkowicie temu, żeby to robić, tak? Ja mam takie powiedzenie właśnie odnośnie tego, że jeśli ta nasza praca będzie związana z naszym hobby, no to właśnie nigdy nie będziemy w tej pracy, tak? Znajdź jedną rzecz, którą lubisz robić i zmień to na swoją pracę. To jest takie podsumowanie, myślę, całego tego siedmiokroków, jakiś taki etap przemiany, po to, żeby właśnie móc się skupić na tej rzeczy, tak? To znalezienie tej jednej rzeczy, tej pracy, tej wymarzonej pracy, tej, której będziemy zadowoleni i która będzie naszym hobby tak naprawdę, to jest, myślę, że bardzo ważna rzecz, tak? Bo wiele osób siłą rzeczy musi się zmusić do tego, żeby robić czegoś, co się nie lubi. Ale tylko dlatego, że nie mają tych przekonań odpowiednich w sobie. Więc warto gdzieś odnaleźć to, co się lubi, podjąć ryzyko i zacząć to robić w 100%. Gwarantuję, że jeśli będziemy dobrze to robili, bo będziemy to lubić, to prędzej czy później znajdą się klienci na nasze usługi, czy na nasze inne rzeczy, tak? To jest bardzo ważne. Znajdź to, co lubisz robić i po prostu to rób. Zmień to na swoją pracę. To jest taka rzecz, którą powinniśmy zrobić.
Myślę, że jest to też klucz do tych wyników, bo owszem, wszystkie poprzednie lekcje tak naprawdę można wykorzystać do pracy, której się nie lubi i też to podniesie jakąś wydajność, ale jeśli wrzucimy w te wszystkie kroki ten jeden krok dzisiejszy, czyli znalezienie pracy, którą po prostu będziemy lubić, no to będzie to taka kropka nad i, która spotęguje te wszystkie inne działania. Tak więc ja polecam szukać takiej pracy, polecam zaryzykować. Ryzyko zazwyczaj się opłaca, więc to jest wszystko kwestia, to jest cała kwestia ogólnie zależna od Ciebie i tak naprawdę jeśli tego bardzo chcesz, to to zrobisz. Dziękuję serdecznie, Marcin Godlewski.
W ogóle, bracie, jeżeli nie masz na utrzymaniu rodziny, nie grozi ci głód, nie jesteś Tutsi ani Hutu i te sprawy, to wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.